Ostatni odcinek traktujący o jakimkolwiek gatunku muzycznym dotyczył alt-rocka i był dość dawno temu, bo jakieś trzy miesiące temu. W sumie jakby się zastanowić, to póki co materiały typowo gatunkowe dotyczą właśnie tylko i wyłącznie alt-rocka i jego odnóg, więc może najwyższa pora poszerzyć sobie trochę horyzonty. Dlatego dzisiaj zajmiemy się gatunkiem, który jest jedną z najwcześniejszych oraz najstarszych form ciężkiego grania. No dobra, klasa, proszę zająć miejsca, wziąć coś do picia i zacząć notować, bo tematem dzisiejszej lekcji będzie hard rock. Ja jestem Halkile, zapraszam. Witam serdecznie w kolejnym odcinku waszego ulubionego programu muzycznego, ale zanim zaczniemy, to chciałbym was tylko zaprosić do zapoznania się z resztą materiałów na tym kanale. No a tymczasem przejdźmy do głównego tematu dnia dzisiejszego i zacznijmy od krótkiej definicji. Hard rock, zwany również heavy rockiem, to podgatunek klasycznego rocka, a jego korzenie sięgają sceny Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii lat sześćdziesiątych. Jest wypadkową blues rocka, rocka psychodelicznego, garażowego i rock'n'rolla. Popularność zyskał w latach siedemdziesiątych, a jej szczyt przypada na drugą połowę lat osiemdziesiątych. To dość specyficzny gatunek, bo jest formą wyjściową dla głośniejszego i agresywnego rocka opartego w dużej mierze na przesterowanych gitarach czy innych efektach. Nazwa wywodzi się bezpośrednio z brzmienia, które bazuje w dużej mierze na przesterowanych gitarach, na dość tłustej sekcji basowej oraz rozbudowanej sekcji perkusyjnej. Wyróżnia się też agresywnym wokalem oraz okazjonalnym użyciem instrumentów klawiszowych albo na przykład harmonijki. Jest gatunkiem samym w sobie, ale także ogólnym zbiorem ciężkiej muzyki. To z niego zrodziła się idea tworzenia melodyjnych, ciężkich, ale i też powtarzalnych riffów tak charakterystycznych dla tego typu muzyki. Generalnie każde cięższe brzmienie możemy zaklasyfikować jako hard rocka, przy czym działa tutaj zasada zbliżona do tej, którą znamy z geometrii. Każdy kwadrat jest prostokątem, natomiast prostokąt kwadratem już nie jest. No dobra, ale jak to wygląda od strony instrumentalnej? Jakie zadanie mają poszczególni muzycy? Podstawowym założeniem jest uwypuklenie gitar, które będą nadawały utworowi energii oraz popiszą się jakąś pyszną solówką. Perkusja razem z basem ma wszystko trzymać w ryzach timingu i dawać energetycznego kopa. Chociaż czasem zdarza się, że to właśnie gitara basowa jest inicjatorem całego utworu i jego linią przewodnią. Najlepiej, żeby celował w wysokie rejestry bądź był zachrypnięty i posępny. Albo oba naraz, no bo czemu nie? Jak już wiemy, czasem pojawiają się instrumenty klawiszowe, takie jak na przykład keyboardy czy syntezatory. Czasem są tylko drobnym ozdobnikiem, który ma delikatnie podbić ładunek emocjonalny, natomiast zdarza się również, że przyjmują rolę instrumentu solowego. Budowa typowego numeru hardrockowego wygląda w ten sposób, natomiast przyjmuje dość często też taką formę. No dobra, definicję i podstawy jako takie już mamy, więc możemy sobie przejść do historii gatunku, która jest no dość ciekawa, bo hard rock, jakiego znamy dzisiaj, dość mocno różni się od tego, jakim był na początku.
Fundamentalnymi dla brzmienia hard rocka są gitarowe eksperymenty muzyków bluesowych, którzy przerzucili się na gitary elektryczne. Przez to ich brzmienie nabierało ciężkości. Kombinowano także z uwypukleniem solówek, dorzucając do nich przester. Oprócz tego bawili się również w podbijanie oraz modulowanie dźwięku poprzez na przykład wyginanie strun, przez co narodziły się takie techniki jak push-up oraz pull-down, a także zaczęto używać power chordów. Co prawda nie jest to jeszcze brzmienie, które kojarzymy dziś, natomiast wtedy było najcięższym, jakie prezentowała scena muzyczna do tej pory oparta głównie o instrumenty klawiszowe, kontrabasy i inne instrumenty akustyczne. Najbardziej do rozwoju tego typu gry przyczynili się chociażby Joe Hill Louis, Willie Johnson czy Pat Hare.
Panie kierowniku, push-up to ja rozumiem, co to jest. Czym jest pull-down, no to ja też się domyślam. Ale czym jest do chuja pana power chord?
No cóż, dzisiaj się nie dowiemy, czym są te techniki, natomiast spokojnie powstanie na ich temat dedykowany odcinek, w którym sobie wszystko na spokojnie wyjaśnimy. Dodatkowo powoli rodzi się styl typowo hard rockowego grania, w którym perkusja przestaje być tylko i wyłącznie narzędziem do trzymania tempa oraz tłem i zaczyna być trochę bardziej eksponowana. Następnie przychodzą lata sześćdziesiąte oraz kolejne zmiany w brzmieniu, w szczególności jeżeli chodzi o efekty gitarowe. Przester staje się coraz bardziej popularny, a oprócz niego dochodzą jeszcze dwa efekty, takie jak feedback oraz phaser, dzięki czemu no brzmienie zaczyna brzmieć trochę... Brzmienie zaczyna brzmieć kurwa bez sensu. Dzięki którym brzmienie gitar zaczyna być zbliżone do tego, co znamy dzisiaj. Grę przy ich użyciu spopularyzowali na pewno tacy gitarzyści jak Jimi Hendrix, Keith Richards, The Rolling Stones, a także Eric Clapton, grający jeszcze wtedy w zespole Cream. Taki styl grania zaadaptowały również zespoły fali zwanej British Invasion, które wyświetlają się gdzieś tutaj przede mną. Każdy zespół musiał się wtedy zaczynać od Cream to w ogóle ciekawy zespół.
The.
Oprócz Claptona wyróżniał się w nim perkusista Ginger Baker, który chyba jako pierwszy używał dwóch bębnów basowych tak dobrze kojarzonych z heavy metalem. John Bonham z Led Zeppelin również robił wrażenie. Dotąd nie spotykano się z tak energicznym i agresywnym brzmieniem perkusji. To stało się wyznacznikiem, jak powinien brzmieć hard rockowy perkusista. W kontekście poprzedniej dekady utwory takie jak Helter Skelter, Whole Lotta Love, You Really Got Me czy Shapes of Things, no były już naprawdę ciężkim graniem. Wchodzimy w dość intensywny okres, ponieważ hard rock musi się zmierzyć z rosnącym w siłę punkiem, który powoli odchodzi od solówek oraz gitarowych popisów na rzecz raczej krótszych i prostszych konstrukcyjnie utworów, a także z potęgą disco i fryzurami typu afro. Amerykańska scena w odpowiedzi wystawiła Alice'a Coopera, który przyciągał wręcz teatralnym podejściem do swoich występów a także samym wizerunkiem. Robienie show zapożyczyło od niego Kiss, a przy okazji zainspirowało się wizerunkiem The New York Dolls. Wypadkową tego jest zespół wyglądający, jakby urwał się z meczu D and D i został przemielony przez rysowników anime. Ale trzeba im przyznać, że z powodzeniem wprowadzili ciężkie granie na stadiony. Ten odłam został nazwany shock rock, gdyż nastawiony był głównie na prowokowanie, no i szokowanie. Świetnie radziły sobie też Aerosmith, Z Z Top oraz zespół, którego nazwy do tej pory nie jestem w stanie wymówić poprawnie. W Europie też się działo. Led Zeppelin dodają do swojego brzmienia chociażby elementy folku i wydają świetnie przyjęty trzeci album oraz czwarty, z którego pochodzi chociażby Stairway to Heaven. Chyba najczęściej banowany utwór w sklepach muzycznych czy centrach gitarowych, wierzcie mi. Queen na albumie A Night at the Opera łączą progresywnego rocka, heavy metal oraz elementy operowe, czym zaskarbiają sobie sympatię międzynarodowej publiczności. The Who daje popis z użyciem syntezatorów albumem Who's Next, a Deep Purple wydają Machine Head w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim wraz z promującym singlem Smoke on the Water, który odtąd staje się pozycją obowiązkową do skowerowania. A końcem dekady na scenę wkracza zespół Van Halen, który między innymi takimi kawałkami jak Eruption pokazuje, jak należy poprawnie robić tapping. No a A C D C staje się wzorem tego, jak należy bawić się na scenie oraz że nie jest wstydem noszenie krótkich shortów. Chyba najważniejsza dekada w dziejach rocka, kiedy święcił największe triumfy, mimo że nie zaczęła się od dobrych wiadomości. Bo na przykład umiera John Bonham, perkusista Led Zeppelin, przez co zespół się rozpada. Chociaż A C D C mimo śmierci Bona Scotta kontynuuje działalność, wtedy też wiele zespołów wraca do korzeni, jak na przykład Rush w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym z wizjonerskim, progresywnym albumem Moving Pictures. Deep Purple wydaje Perfect Strangers z tytułowym utworem jako flagowcem, no a A C D C powraca z ulubionym przez Marvel Studios albumem Back in Black. Ale na przykład Queen oraz Kiss odchodzą od swojego typowego rockowego brzmienia na rzecz bardziej przystępnego, wręcz no, pop-rockowego. Ten kierunek zyskał naprawdę sporą popularność w latach osiemdziesiątych i szczerze mówiąc szturmem zdobył mainstream. Wyróżniało go relatywnie ciężkie brzmienie, chociaż poprowadzone tak, by było jeszcze bardziej przebojowe oraz przystępne dla szarego zjadacza chleba. Najlepszymi przykładami tego nurtu są chyba BonJovi z albumem Slippery When Wet, którego pochodzą chociażby You Give Love a Bad Name czy Living on a Prayer. Także Van Halen z krążkiem nineteen eighty-four i pochodzące z niego Panama czy Jump szturmujące radia. W Europie świetnie radzą sobie na przykład Scorpions z albumem Love at First Sting, które otworzyło zespołowi drogę do międzynarodowych tras. Oraz szwedzka formacja Europe, która na pewno wam się kojarzy z tym jednym utworem, no bo kto nie zna tego arcydzieła, jakim jest
It's the final countdown.
W opisie zostawię wam link do tego arcydzieła. Sukcesy święcą także Kiss, Z Z Top, a także Alice Cooper. Jego album Trash do dziś uznawany jest za jeden z najlepszych w historii rocka. No a przynajmniej numer Poison. Głośno debiutują także Skid Row w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym oraz Guns N' Roses albumem Appetite for Destruction, będącym chyba najlepiej sprzedającym się debiutem w historii. Nową dekadę hard rock otwiera całkiem sprawnie. Scorpions podbijają radia singlem Winds of Change z krążka Crazy World, Guns N' Roses wydają dwuczęściowe Use Your Illusion, będące kopalnią typowo radiowych power ballad. Don't Cry, Knockin' on Heaven's Door czy November Rain pozwalają im wyruszyć w wielką trasę promującą to wydawnictwo. Alice Cooper mimo długiego stażu scenicznego raczy publikę dobrze przyjętym Hey Stupid, a A C D C znów szokuje <laughs> albumem The Razor's Edge, promowanym przede wszystkim singlem Thunderstruck. Jednak jak wiemy z poprzednich materiałów, w tej dekadzie wielką popularnością cieszył się rock alter-, alternatywny. Kurwa. Medycyna alternatywna. Jednak jak wiemy z poprzednich materiałów, w tej dekadzie wielką popularnością cieszył się rock alternatywny, a w szczególności grunge oraz Britpop. Oczywiście jeszcze większą popularność zdobywały takie gatunki jak hip-hop, R and B czy wszędzie pleniący się pop, więc hard rock i jego odnogi no zaczynały mieć pewien problem. Na powierzchni tak naprawdę utrzymują się te największe zespoły, ale i tutaj nie obyło się bez problemów. Najczęstszym były różnego rodzaju zmiany personalne i o ile w takim Skid Row na przykład poszło to w miarę gładko, bo tylko rozstali się z Sebastianem Bachem, no o tyle w Guns N' Roses pod koniec lat dziewięćdziesiątych z oryginalnej obsady został tylko Axl Rose. W innym wypadku zespoły po prostu się rozpadały. Ratt, Cinderella, Europe czy legenda rocka taka jak Queen, która zdążyła nagrać swój ostatni album Innuendo w dziewięćdziesiątym pierwszym przed śmiercią Freddiego Mercury'ego. Sytuację jako tako ratowały Aerosmith, wydając Get a Grip oraz Nine Lives, a także nagrywając singiel I Don't Want to Miss a Thing do filmu Armageddon. Jakby się tak zastanowić, to hard rock w dużej mierze przeżył dzięki power balladom, które no z racji swojej konstrukcji i swojej przystępności no łatwiej mogły dostać się do radia. Początkiem nowego stulecia w wielkim stylu po ciężkiej dekadzie powróciły Bon Jovi ze szturmującym radia singlem It's My Life oraz A C D C zdobywające platynę albumem Stiff Upper Lip. Ostatnie dwadzieścia lat to w sumie okres w miarę stabilny. Hard rock pod wieloma postaciami wciąż żyje w świadomości ludzi i odnosi jakieś sukcesy. Jednak do tych na miarę lat osiemdziesiątych wciąż im daleko, no i raczej nie zanosi się na to, by prędko je powtórzyły. Chociaż na przestrzeni ostatnich lat pojawiły się naprawdę całkiem dobre grupy, jak na przykład Kings of Leon, Airborne, Wolfmother czy Greta Van Fleet, a także Three Days Grace.
Uff, w końcu koniec historii. Trochę tego było, bo aż siedemdziesiąt lat, które no skoncentrowaliśmy sobie do postaci koncentratu. Natomiast zadajmy sobie pytanie, jak stworzyć taki wzorowy hard rockowy zespół? Po pierwsze potrzebujesz wokalisty, charyzmatycznego, z mocnym głosem, barwa niezależna od klimatu czy stylistyki, dopóki dobrze z niej korzystacie. Jak będzie showmanem, to w sumie też nie zaszkodzi. Po drugie gitara. Może być jedna, ale dwie będą lepsze, bo zawsze to jakaś różnorodność brzmieniowa. No i nie jesteście skazani na fascynacje muzyczne jednej osoby. Bas. Ważne, żeby trzymał rytm i fajnie jakby umiał coś zaśpiewać. Skoro i tak go nie usłyszycie, to równie dobrze może robić za wokal wspierający. No chyba że ma dobrego skilla, to możecie dać mu zabłysnąć i może nawet zagrać solo. Perkusja. Najważniejsze, żeby wiedział, czym jest tempo i metronom, bo inaczej będzie to jak Nutella z pomidorem. Nie wiem, czemu wybrałem takie porównanie, ale wydało mi się równie bezsensowne co perkusista bez metronomu. Ważne, żeby potrafił wybić coś więcej niż cztery czwarte, no i miał jakąś fantazję, bo inaczej będziecie brzmieli nudno. Im większe umiejętności i ambicje, tym bardziej prawdopodobne, że będzie potrzebował kilku minut na zagranie popisowego solo. A wy w tym czasie odpoczniecie. Zmieniała się ona z dekady na dekadę i w sumie wszystko zaczęło się od lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, kiedy królował raczej formalny wygląd. Spójrzcie chociażby na takie zespoły jak The Animals, The Rolling Stones, czy w sumie cała reszta tych wszystkich zespołów, które wyglądały jak akwizytorzy bądź świadkowie Jehowy, których nie chcecie wpuścić do środka. Chyba jedynie wyróżniał się tak naprawdę Elvis, który lubił się ubrać w skórzane i świecące stroje, chociaż sam też na początku ubierał się tak bardzo formalnie. Końcem lat sześćdziesiątych w siłę rosła kultura hipisowska, a co za tym idzie, stroje stawały się raczej luźniejsze i bardziej kolorowe. Wystarczy spojrzeć na Led Zeppelin, Black Sabbath czy Janis Joplin i Jimiego Hendrixa. Wszyscy wyglądają jak uciekinierzy z krainy Oz. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte w dużej mierze zaadoptowały estetykę glam rocka oraz punkową. Skórzane spodnie czy kurtki ramoneski, ćwieki, no a czasem make-up w stylu corpse paint albo Twisted Sisters. Końcem następnej dekady style zaczęły się już raczej mieszać, no i ta granica leciutko się zacierała, więc każdy zaczął ubierać się po prostu tak, jak mu było wygodniej, jak czuł się dobrze. Natomiast pewne elementy są wciąż stałe, jak na przykład czarny kolor chociażby, no i podarte na przykład dżinsy albo jakieś bojówki, glany czy trampki, czasami jakaś bandana. W sumie długie włosy niekoniecznie, chociaż no w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych na pewno królowały. No dobra, wszystko fajnie, pięknie, ale Halkile, od czego zacząć słuchać? No mam dla was kilka propozycji.
Dla ciekawych tego, jak brzmiał rock lat sześćdziesiątych, mam takie albumy jak na przykład Kinks zespołu The Kinks. Ze względu na sporą ciężkość jak na standardy ówczesnej muzyki, plus do tego mamy gitary ewidentnie mocniejsze i odczuwalnie bardziej zadziorne, co nie zmienia faktu, że wciąż brzmią jak grzebień podłączony do wzmacniacza. Uświadczymy również na tym albumie dość popisowej solówki, nawet jak na dzisiejsze standardy. The Beatles z albumem The Beatles, nazywany czasami białym albumem. Przede wszystkim ze względu na melodyjność. Słychać, że struny się wyginają, no i mamy początki tego typowo rockowego vibe'u. Sprawdźcie sobie takie utwory jak Glass Onion, Helter Skelter czy While My Guitar Weeps. No i oczywiście zapoznajcie się z debiutanckim krążkiem Steppenwolf, bo to chyba najlepszy punkt wyjścia do cięższego brzmienia. Najbardziej znanym utworem oczywiście będzie Born to be Wild, czyli ten z no dość ciężką gitarą, bardzo fajną sekcją rytmiczną, bo słychać, że bas i perkusja naprawdę dobrze się tam bawią. No i mamy ten krzykliwy, lekko zachrypnięty wokal. Oczywiście numer wybijający się na tle całego albumu, ale wciąż mimo wszystko uważam, że warto dać mu szansę, chociażby dla tego kontrastu, jaki tworzy. Dla tych, którzy lubią bardziej surowe brzmienie lat siedemdziesiątych, polecam czwarty album Led Zeppelin i nie, nie ze względu na to, że znajduje się na nim Stairway to Heaven. Bardziej polecam sięgnąć po utwór Misty Mountain Hop, bo mimo że jest trochę wolniejszy, to wciąż posiada naprawdę masę energii, chociażby dzięki wokalowi Roberta Planta. Black Dog za naprawdę świetną kompozycję, dopełnianą jeszcze lepszym riffem. I czy ja w ogóle mogę mówić Black Dog, czy, czy już powinienem zacząć mówić African American Dog? Oraz mój ulubiony, czyli Rock and Roll. Numer naprawdę idealny do skowerowania, ma świetną linię melodyjną, świetną linię wokalną, no i John Bonham na perkusji to po prostu jakaś bestia tam. Całą tę kompozycję można wyginać w dowolnym kierunku i naprawdę nieważne, w jakim stylu tworzycie, i tak, i tak ten utwór będzie pasował. Debiutancki krążek A C D C, czyli High Voltage, w szczególności za utwór It's a Long Way to the Top If You Wanna Rock and Roll. Jezu, dłuższego się nie dało, no nie? Odpalcie go sobie i posłuchajcie, jak fajnie gitara wymienia się z dudami. Co? Spodziewaliście się prezydenta? Nie ma szans, ten program jest zbyt dystyngowany na takie niskie żarty. No i oczywiście ulubieniec każdego piromana, jeden z hymnów tego zespołu, czyli T N T. Album Highway to Hell również powinien wam przypaść do gustu, zwłaszcza jeżeli lubicie rocka, który czerpie, który czerpie garściami z bluesa. Posłuchajcie sobie chociażby Night Prowler. A dla tych, którzy lubią się pobawić, oczywiście ścieżka tytułowa oraz Beating Around the Bush. Sięgnijcie również po Deep Purple Machine Head. Czuć, że zespół jeszcze trochę siedzi w latach sześćdziesiątych, no ale mimo wszystko po uszach dają już typowe lata siedemdziesiąte. Nie ograniczajcie się tylko do sprawdzenia, jak to brzmi oryginalna wersja Smoke on the Water. Obowiązkowo sięgnijcie również po Pictures of Home, bo mamy tam riff, który stanie się no jednym z fundamentów heavy metalu i taką bardzo typową zagrywką dla tego gatunku. No i to solo basowe.
A, no i jeszcze ścieżka otwierająca album Highway Star, bo ten riff, te, to w ogóle pomieszanie dźwięków, no i to naprawdę świetne solo. No trzeba po prostu posłuchać. Jak lata osiemdziesiąte to oczywiście Van Halen, nineteen eighty-four za chociażby pokręcony Hot for Teacher, wielowymiarowy Jump oraz świetny do zabawy Panama. Ja się w sumie nie dziwię, że zdobyli taką wielką popularność, no bo już z samego albumu bije naprawdę chęć dobrej zabawy, wysokich umiejętności i spora dawka energii. A teraz jedno z moich nie tak dawnych odkryć, przez które poczułem się lekko opóźniony w rozwoju, czyli Rush, Moving Pictures. Tam jest wszystko, czego mogłem sobie tylko zażyczyć. Geddy Lee z naprawdę wysokim i przyjemnym wokalem oraz no, jego umiejętności basowe są na jakimś ekstremalnym poziomie. Alex Lifeson powinien być jednym ze wzorców dla ciebie, jeżeli zaczynasz grać na gitarze. No i Neil Peart, no, no, no sorry, ale to jest jeden z najlepszych perkusistów, jaki kiedykolwiek stąpał i bębnił na tej ziemi. Obowiązkowo Tom Sawyer, Limelight, no i oczywiście jeden z najlepszych instrumentali, jaki powstał kiedykolwiek, czyli Y Y Z. Serio, macie tam wszystko, naprawdę genialną perkusję, jeszcze lepszą gitarę i bas żyjący własnym życiem, co osobiście mi naprawdę bardzo się podoba. No a jeżeli zależy wam na bardziej radiowym brzmieniu, to oczywiście polecam BonJovi, Slippery When Wet z wymienionymi wcześniej utworami, ale dorzuciłbym do tego jeszcze Wanted Dead or Alive, bo ma bardzo fajny klimat Dzikiego Zachodu. Takiego może nawet trochę cyberdzikiego Zachodu? Nie, po prostu Dzikiego Zachodu. Lata dziewięćdziesiąte to na pewno obie części Use Your Illusion Guns N' Roses, ale odpuśćcie sobie na chwilę te wszystkie power ballady. Pozwólcie dać sobie energetycznego kopa utworom takim jak Right Next Door to Hell, Perfect Crime czy Double Talking Jive. A z drugiej części niewinnie rozpoczynające się Get in the Ring, bardzo rozbudowane i emocjonalne Estranged, no i oczywiście jeszcze You Could Be Mine, które trafiło na ścieżkę Terminatora dwa Dzień Sądu. Lepiej brzmi Judgment Day. Scorpions oraz album Crazy World, z którego pochodzi najbardziej gwizdalny utwór, czyli Winds of Change. Reszta albumu poza Send Me an Angel to już nie jest takie łagodne i balladowe granie, nie, nie, nie. To już w dużej mierze hard rock pomieszany z heavy metalem i bardzo polecam utwory Kicks After Six oraz Don't Believe Her. To są albumy z każdej dekady, które ja lubię bardzo słuchać, natomiast jeżeli wy macie jakieś swoje typy, to podzielcie się nimi w komentarzach, ja bardzo chętnie poczytam i sprawdzę. Jak zauważyliście, brakuje tutaj albumu z dwudziestego pierwszego wieku, no bo problem jest taki, że ja jestem wychowywany raczej na muzyce lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc z tymi jakby moimi czasami no nie jestem aż tak dobrze rozeznany, więc jeżeli wy macie coś ciekawego do polecenia, to również mi podeślijcie, napiszcie, ja bardzo chętnie posłucham. Ewentualnie możemy zrobić tak, jak było z Britpopem, czyli w tygodniu będę wrzucał po kilka utworów, jakie mi się uda wynaleźć, bądź to, co wy mi polecicie, no i Po prostu będziemy sobie tak tego słuchać wszyscy. No dobra, pora na małe podsumowanie. Ogólnie hard rock wiele zawdzięcza bluesowi i bez niego nie byłby tym gatunkiem, jaki znamy dziś. Obecnie ma się nawet dobrze, chociaż raczej został zepchnięty na dalszy plan. Ale jak to w życiu bywa, wiemy, że trendy, zwłaszcza te muzyczne, lubią wracać. Dzisiejszy odcinek stanowi furtkę do wielu innych gatunków, o jakich w ramach tego kanału jeszcze sobie porozmawiamy. A wierzcie mi, trochę tego jest. No okej, będziemy już powoli kończyć, dlatego przypomnę wam tylko, że możecie mnie śledzić na Twarzoksiążce oraz na Natychmiastowym Gramie, gdzie troszeczkę sobie śmieszkujemy, wrzucamy sobie jakąś fajną muzykę, no i gadamy o tematach okołomuzycznych. Skomentuj ten odcinek, oceń go, a jeżeli ci się podoba to, co robię, to możesz zostawić suba, a także kliknąć dzwoneczek. Właśnie tak dość często mówię o tym klikaniu dzwoneczka, co się w ogóle stanie, jak go kliknę? Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Co? Następny odcinek to następne kliknięcie nad, nad tym czymś, więc zróbmy to oczywiście. I to będzie na tyle. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się oczywiście w następnym odcinku, który już wam zdradzę, że będzie miał pewien związek z rybami. Z tą wiedzą was zostawiam. Trzymajcie się. Cześć. Jak jednak wiemy z poprzednich materiałów, w tej dekadzie szczególną popularnością cieszył się lock, lock, lockdown. <laughs>